W dzisiejszym programie potrójna wygrana Michała Abika, debiuty młodych koni arabskich oraz kłusaki francuskie, czyli wyścigi prawie dla każdego. W ubiegłą sobotę swoich kibiców i rywali zaskoczył dżokej Michał Abik, wygrywając trzy gonitwy pod rząd. Pod jego prowadzeniem wygrała nawet dopiero debiutująca trzyletnia klacz Nezmi Almels. Gonitwa początkujących trzyletnich klaczy czystej krwi arabskiej była ciekawym doświadczeniem dla jeźdźców i trenerów.
Moje dwa konie debiutujące tu co biegali byli przedostatni, ostatni, ale ja w nich widzę potencjał na przyszłość, bo to nie pierwszy wyścig decyduje, co ten koń będzie wart. Następny, pora następny i tak dalej. Uważam, że te moje konie do końca sezonu wygrają po jeden wyścig.
Zaskoczeniem były wygrane Sarinhela w gonitwie dla czteroletnich i starszych koni arabskich oraz golejewskiej klaczy Nagroda w wyścigu dla koni trzyletnich. Atrakcją wyścigów konnych jest rywalizacja kłusaków francuskich. Dwukółki zwane sulkami ciągną konie biegnące kłusem.
No wyścig rozpoczęliśmy tak jak, tak jak zamierzałem, czyli żeby iść na front i atakować z frontu. No udało nam się objąć pierwszą pozycję i tak już dotrzymaliśmy do końca. Kłusaki są tak wspaniałymi końmi, że trudno się nie zajmować tym. Zaraziłem się przez przypadek tą dyscypliną sportu i kłusakami. No i tak zostało. No i teraz to jest mój sposób na życie. Mam stajnię wyścigową, w stajni mamy około dwudziestu koni. Zajmuję się tym zawodowo i mam nadzieję, że do końca życia będę to robił.
Najciekawszym wydarzeniem była międzynarodowa gonitwa dla trzyletnich i starszych kłusaków francuskich.
W Polsce jest za mało wyścigów dla, dla koni w ogóle, żeby zająć się tym zawodowo, tak jak na przykład Francja stoi górą w wyścigach kłusaków, tak? Mamy za mało, więc przeważnie są to ludzie, którzy robią coś na co dzień, a konie są tylko dodatkową pasją.
Zaletą tego rodzaju sportu jest to, że praktycznie każdy może go uprawiać.
Nie ma jakby ograniczeń wiekowych, nie ma ograniczeń wagowych. Każdy może to robić praktycznie. I dlatego też to robię. Nigdy w życiu jakby <laughs> figura moja nie pozwoliłaby na to, żeby być dżokejem. Uwielbiam rywalizację i wyścigi i każdy, kto ma ochotę i lubi rywalizację i wyścigi, zapraszam.
Najbliższy weekend zapowiada się emocjonująco. W każdym z dwóch dni wyścigowych zostanie rozegranych po dziewięć gonitw.
W sobotę szczególnie interesująco zapowiadają się dwie gonitwy. Pierwsza o Nagrodę Jaroszówki, a druga Memoriał Stanisława Sałagaja.
Niedziela na Służewcu będzie dniem z udziałem gwiazd wyścigów żużlowych.
W sobotę na P G Narodowym będziemy emocjonować się występami polskich żużlowców na Czarnym Torze, natomiast w niedzielę na Zielonym Służewcu zapraszamy fanów żużla, aby odwiedzili w tym dniu nasz tor i spotkali się ze swoimi idolami.
Najbliższa niedziela to również ważne gonitwy imienne.
W niedzielę, w dzień żużlowy, punktem kulminacyjnym dnia będzie gonitwa o puchar Lotto F I M Speedway Grand Prix of Poland. Natomiast jeszcze będą dwie gonitwy imienne ważne, Nagroda Golejewka i Nagroda Pamira.
Szczegółowy program wyścigów z listami startowymi znaleźć można na stronie tor służewiec kropka p l.